Dobra, my już jesteśmy akurat pod Ikeą. W drodze na lotnisko. Emilka dalej nic nie wie. Dalej to utrzymujemy w tajemnicy. Także dowie się za chwilę. Oj, wiatr mi tu wieje. E, więc tak. O, już widzę, idzie. Idzie ona, idzie Wiktoria. Także tak. Ale będzie miała niespodziankę. Totalnie nic nie podejrzewa. Elmiśku. Do później. Co, Emi? Emi, co, gdzie idziemy? O tak, odprowadzić rodziców na lotnisko. Biega, biega i dalej nie wie. <laughs> Ale śmiesznie wyglądasz.
Wiem, Helen.
Emilka?
Ja.
No, a wiesz, że...
O, teraz widzę, jak ja pięknie w nim wyglądam.
Ej, a wiesz, że też lecimy?
Nie.
Tak.
Nie dam się nabrać czegoś.
<laughs> Ale poważnie mówię, też lecimy.
Nie.
No tak, lecimy, zobacz.
Ciuchy. Czemu mój plecak?
No otwórz go.
Ten kogo to jest?
Otwórz go. No też lecimy.
Serio?
No.
Cieszysz się?
Ale naprawdę?
No tak.
Naprawdę, naprawdę?
Tak.
I ty jedyna nie wiedziała. Ja też wiedziałam.
A tyle żeśmy się bawili, że o tobie nie powiedzieć.
No, bo ona się rozpłacze. Bo ona się rozpłacze.
Też lecimy.
Ale serio?
No.
Te plecaki były. Ja. A Wiktoria?
Sobie z nami Larnakę pozwiedzać.
Wiktoria nie, Wiktoria jest... Nie, ale ona mówiła mi Pepa, a ja nie w ogóle zczaiłam, o co chodzi.
Tobie to już powinny te laczki dać myśleć.
Trzymaj.
A, ma, a widziałaś moje kapcie?
Jakie kapcie?
Te, te.
Tak, ja je włożyłam. Ja je włożyłam.
Zadowolona? Tak?
Jak będziesz chciała, to będziemy mogły u siebie nocować. Nie. Tak, się rozpłakałam.
Jest stresik. Emocje opadły?
Trochę.
I think it's
Tak.
Tak, i dużo ludzi widzę, którzy rozmawiają po innym języku.
A widzisz, a mówiłam, że angielski się przydaje.
Tak, ale po co?
No po to!
A tamten pan mówił po chorwacku.
Emi? Jak tam? Dobrze? Stresujesz się? Koteł! Ej! Ej, słodziaki! Tu sanepid nie istnieje. Koteł! <laughs> Chodź! Już jest mój! Już jest mój! Oj, słodziaku! Chodź!
A ja mówię, słuchaj, tata musi być przygotowana, krótki wajdą, to nie będę powiedział.